Dzień dobry. Dzisiaj kilka słów o moim ulubionym olejku na lato. Mowa tutaj o olejku z pestek malin. Dlaczego jest taki ważny dla mnie? Jest to przede wszystkim 100% naturalny produkt, tłoczony na zimno, doskonale regeneruje, pielęgnuje i chroni skórę oraz włosy. Olejek z pestek malin to bogactwo cennych składników odżywczych i regeneracyjnych. I podkreślę tu jeszcze raz, jest to 100% naturalny produkt i zgodny z moją filozofią życia jako naturoterapeuty. Olejek ten jest bogaty w kwasy omega-3 i omega-6. Jest bogaty w witaminy E i A. Szybko się wchłania, jest bardzo lekki w konsystencji i służy dla cery suchej, trądzikowej i dojrzałej. Dziś już wiem, jeśli chodzi o skórę, olejek ten doskonale pielęgnuje, regeneruje i nawilża. Działa przeciwzmarszczkowo, goi drobne uszkodzenia, działa przeciwzapalnie, działa antyoksydacyjnie, dlatego że ma właśnie te witaminy E i A. Jest to naturalny filtr i posiada moc o około 50 SPF. Chroni przed słońcem tym samym. Rozjaśnia też przebarwienia. Dziś też wiem, jeśli chodzi o włosy, że doskonale ten olejek z pestek malin nawilża włosy, wygładza, dodaje blasku, chroni też przed czynnikami zewnętrznymi. Także serdecznie polecam. Aneta Krężelewska, naturoterapeutka.